W tym nagraniu pokażę Ci, w jaki sposób przygotowuję stopę pacjenta po udarze do ćwiczeń funkcjonalnych. Moim celem jest uzyskanie jak największej ruchomości wszystkich struktur otaczających stopę i łydkę, po to, aby lepiej pacjent mógł wykonać następne ćwiczenia, które sobie wymyślę. Zaczynam od mobilizacji stopy w kierunku pronacji. Jak pewnie wiesz, stopa po udarze ma skłonność do supinacji i do podwijania się palców. Także moim pierwszym celem będzie ruchomość bierna w kierunku pronacji. Zabezpieczam swoimi dłońmi pozycję stopy płasko na podłożu w taki sposób, aby cała stopa opierała się na ziemi. Dystalną ręką przytrzymuję kości śródstopia i kości stępu dystalnie od linii Choparta, a także drugą ręką podtrzymuję sobie guz piętowy. Ruch prowadzę własnym ciałem w kierunku odwiedzenia. Po kilku ruchach przestawiam stopę nieco do tyłu, aby zwiększyć ruchomość w kierunku zgięcia grzbietowego. I wykonuję serię kolejnych ruchów. Przyjrzyj się, w jaki sposób prowadzę ruch. Wykonuję go własnym ciałem. Kolano pacjenta mam w okolicy swojego dołu pachowego i cały ruch wychodzi z nóg moich. Jeśli uznałam, że osiągnęłam kolejny zakres ruchu, znowu cofam stopę, aby wykonać tą samą sekwencję ruchów w większym zakresie zgięcia grzbietowego. Zwróć uwagę, że więcej ruchów wykonuję w kierunku odwiedzenia w biodrze niż w kierunku przywiedzenia, ponieważ ten element odwiedzenia przekłada się na ruch stopy w kierunku pronacji. Zwróć uwagę, że stopa pozostaje płasko na ziemi. Dociskam ciężarem własnego ciała piętę do podłoża. To, co widzisz, jest rzeczywistą terapią nagraną w takim dokładnie czasie, w jakim była wykonana.
Przy tej pozycji musiałam już pomagać pacjentce rzeczywiście dociskać podudzie do podłogi. Teraz będę przechodzić do nauki pacjentki aktywowania mięśni łydki. Będę chciała, żeby pomagała mi wykonywać wspięcie na palce i opuszczanie, ale w kontrolowany sposób. Ponieważ nie jest w stanie wykonać tego siłą własnej nogi, została poproszona o wykorzystanie rąk i dociskanie pięty do ziemi razem ze mną. Na początku uczymy się tego ruchu. Swoją dystalną ręką staram się kontrolować pozycję stopy, tak aby ruch był fizjologiczny i osiowy. Teraz ręką proksymalną, czyli tą wyżej, staram się niejako przesunąć bocznie struktury pod skórą, skórę razem ze strukturami, które się pod nią znajdują i wykonać dokładnie te same ruchy na napiętych tych strukturach. Moja prawa ręka wciąż kontroluje pozycję stopy pacjentki, tak żeby ruch był liniowy. Po kilku ruchach zmieniam pozycję swojej proksymalnej ręki, tak aby zmobilizować struktury łydki na jak największym obszarze. Zwróć uwagę, jak aktywna pozostaje pacjentka. To nie jest procedura bierna. Ona aktywnie uczestniczy w tym, co się dzieje.
Skórę można naciągać w różnych kierunkach. Niekoniecznie musi być w tym, w którym akurat ja robię w tym ujęciu. Zobacz, że one wszystkie są w tym samym obszarze mniej więcej. Oraz trzeci mięsień, zginacz długi palucha. To ta triada najczęściej będzie odpowiadała za supinację stopy i podkurczenie palców przy spastyczności. Żeby zwiększyć efekt tego działania, układam palce stopy w wyproście i wykonuję dokładnie to samo. Mój nacisk ma być na tyle mocny, aby był mocno odczuwalny przez pacjenta, ale nie bolesny.
Ostatnim etapem przygotowania strukturalnego będzie stymulacja pięty, coś, co się dzieje w chodzie w trakcie fazy initial contact, czyli w momencie uderzenia pięty o podłoże. Stopa powinna być w stanie zaakceptować bodziec, jakim jest uderzenie pięty o podłoże. To będzie umożliwiało dalsze fazy chodu. Wykonuję kilka takich stuknięć guzem piętowym o podłoże. W tym momencie stopa została wstępnie przygotowana do wykonania ćwiczeń. Przykładem pierwszej aktywności może być wstawanie. Zabezpieczam kolano, dociskam stopę do ziemi i pomagam pacjentce kilkukrotnie wstać z wózka. Zwróć uwagę, że w momencie, kiedy pacjentka wstaje, stopa jest płasko, palce nie podwijają się, a łuk stopy jest zachowany. Być może nie jest idealnie, ale jest to dobre podłoże do dalszych ćwiczeń. I samodzielne wstawanie.